Witam serdecznie, gościmy po raz kolejny w firmie HP. Dziś zaprezentujemy Wam urządzenie wielofunkcyjne, wielkoformatowe serii DesignJet model T2300. Urządzenie przeznaczone jest dla segmentu CAD/GIS, umożliwia skanowanie, kopiowanie, drukowanie bez użycia stacji roboczej. Urządzenie to wyróżnia się wbudowanym skanerem A0 do skanowania wydruków o szerokości maksymalnej 914 mm. Pozwala nam to na szybkie kopiowanie danych bez użycia żadnej stacji roboczej i oprogramowania. Wszystko odbywa się za pomocą software'u w maszynie. Wygodne ładowanie papieru od frontu maszyny do pierwszego podajnika. Urządzenie posiada podajnik rolkowy górny i dolny, co pozwala na zastosowanie dwóch rodzajów papieru jednocześnie. Urządzenie wykorzystuje sześciokolorowy system druku z zastosowaniem trzech głowic dwukolorowych. Standardowo pojemniki mają 130 ml. Opcjonalnie możemy dokupić czarny matowy, który jest najczęściej wykorzystywany, o pojemności 300 ml. Do komunikacji z urządzeniem służy nam duży dotykowy kolorowy wyświetlacz. Menu zostało zaprojektowane tak, aby drukowanie, skanowanie i kopiowanie odbyło się za pomocą kilku kliknięć. Funkcja drukowania umożliwia nam drukowanie bezpośrednio z pamięci flash, stacji roboczej lub poprzez zastosowanie portalu ePrint and Share. Skanowanie również pozwala nam na przesłanie pliku do pamięci flash, do folderu sieciowego lub do chmury. Kopiowanie odbywa się również w prosty i intuicyjny sposób. Nasze wydrukowane i zeskanowane prace zapisywane są na wbudowanym dysku twardym. Prace przechowywane są w dwóch zakładkach, prace wydrukowane oraz zeskanowane. W każdym momencie możemy podejść do maszyny i ponownie wydrukować nasz dokument. Z poziomu wyświetlacza możemy sprawdzić ogólny stan maszyny, jaki jest zamontowany w danym momencie papier w górnym i dolnym podajniku, aktualny stan poziomu tuszu, stan głowic, ustawienia sieciowe, lista ostrzeżeń, jak i również ogólne informacje o maszynie i jej ustawienia. Teraz wykonamy wydruk z dysku twardego.
Teraz zeskanujemy do pamięci flash.